Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Nazywam się Paweł Doboszewski. Chciałem takie krótkie powiedzieć świadectwo takie o przełamywaniu własnych barier, o pokonywaniu swoich słabości. Od dziesiątego roku życia miałem kiedyś bardzo duży problem z jąkaniem. To mi bardzo w życiu przeszkadzało. Znaczy, robiąc zakupy w sklepie, nosiłem kartki, odpowiadając ustnie też pisałem na kartce. Później, jak byłem starszy, to miało różne fazy. Raz było lepiej, raz było gorzej. Później, później nie jąkałem się w domu i nie jąkałem się wśród kolegów. Ale jak tam trzeba było iść jakoś załatwić sprawę tam, tam w urzędzie czy tam coś, to był bardzo duży problem. Chodziłem do logopedy, do psychologa. Myślałem, że a jak będziemy coś tam szukać, że może to psychologiczne, to może coś tam pomoże, ale to nie przyniosło żadnego efektu. I tak pewnego dnia, jak się otwierałem na Boże działanie, podczas spowiedzi, była to msza ruchu Gloriosa Trinita, ksiądz zauważył mój bardzo duży problem z mową i powiedział mi takie piękne słowa. Jezus w tym momencie mówi do ciebie. Ty nie urodziłeś się z tą wadą, idź i szukaj ludzi, którzy ci pomogą pokonać ten problem. Idź, a Jezus zrobi resztę. Jezus się cieszy, że przychodzisz, otwiera swoje serce do konfesjonału. Idź, bezgranicznie Mu zaufaj. I tak jakieś dwa lata po tej spowiedzi te słowa się zaczęły sprawdzać. W dwa tysiące dziesiątym roku podjąłem walkę z jąkaniem. Zacząłem pierwszą terapię nie w pełni udano, to był ośrodek w Mikołowie. I, ale zacząłem brać czynny udział w adoracjach ruchu Gloriosa Trinita w takich modlitwach mówionych przez mikrofon. Postanowiłem na chwałę Pana czytać w kościele podczas mszy świętej. Pan Bóg postawił na mojej drodze życia księdza proboszcza Andrzeja Godlewskiego, który niejednokrotnie wykazał się wspaniałym sercem i pomocą w potrzebie, który nie chcąc żadnej próby, gdyż wiedział, że najbardziej w naszych słabościach objawia się moc Boża. I tak czytam do dziś dnia. Później tak bardzo szybko... A, jeszcze chciałem dodać, że gdzieś tak już byłem gdzieś tak w połowie tej terapii, yy, przyszedłem do klubu Carpe Diem, poznałem Kasię i, i, i tutaj wszystkich.
I zacząłem recytować wiersze. To mnie też tak jakby dużo pomogło, bo y, mowa wierszem to jest tak jakby inny styl mowy. Ciało wchodzi w luz i, i to jest takie fajne. Niestety po źle przeprowadzonej terapii przez terapeutów z Miko- w Mikołowie mój problem zaczął wracać, ale ja <laughs> nie poddałem się. Ten ośrodek odradzam kategorycznie, bo oni tam, tam no, dziewięćdziesięciu pięciu pacjentom ten problem wraca, bo oni nie potrafią tam szybko, byle jak. Później pojechałem do ośrodka w Szamocinie. Tamta terapia okazała się skuteczna. Tak powiem okrótce, czy, czy co to są za terapie, jaka to jest metoda. Jest to metoda polegająca na zastąpieniu starej mowy nową mową. I ta właściwa terapia to jest, to tak powiem, znaczy to, to powinna wyglądać prawdziwa terapia dwa tygodnie i to jest od rana do wieczora wałkowanie, są ćwiczenia oddechowe, ćwiczenia na samogłoskę, jest napinanie, rozluźnianie ciała, są ćwiczenia takiego krzyku, rozładowywania agresji. I tak przez trzy miesiące, tak trzeba mówić wolniej. I tam jeszcze tam używamy przez rok czasu, powinniśmy używać ręki. No ja tutaj przed kamerą nie będę demonstrował, bo, bo to no nie można takich rzeczy. I to później, tak jak porównałem tę terapię, to jeszcze na bazie życiowych doświadczeń. No teraz demonstruję taki styl mowy, tak jak, tak jak Państwo słyszycie, ale to główną istotą jakiejkolwiek terapii to jest wiara. A moją siłą jest Jezus Chrystus, to właśnie On dał mi siłę, dał mi wiarę, żebym się nie poddawał, że jakby ta pierwsza terapia, co tam mi tam, no, znaczy to, znaczy to nie była tam moja wina i pacjentów, który to się y, nie powiodło, no bo co innego jak ktoś tam przyjeżdża, nie stosuje zasad i później wraca, to już jest inna kwestia. Ale to miało, to miało, to miałem zobaczyć, że jak w przyszłości, że jak będę takie terapie prowadził w Łomży, no to, no to Pan Bóg mnie tak doświadczył, żebym jakich błędów nie robić, żeby tam to udoskonalić i aby pomóc drugiemu.
człowiekowi. I to jest, no, z Panem Bogiem to nie ma rzeczy niemożliwych, bo nawet najlepsza terapia, a jakby człowiek się bał wyjść do ludzi, czy tam by był zamknięty, to nawet to, to nie pomoże. A to właśnie poprzez wiarę. Właśnie Jezus przychodzi z uzdrowieniem. Ja nie mogę powiedzieć, że to było takie kolorowe, a i też mówię od razu tam, jak nieraz jakieś tam filmiki, jakieś bzdury na internecie, tam ludzie mówią, że o, robiłem terapię tu i tu i przez rok nie miałem żadnego bloku. To ja mówię, że to, to, to jest bzdura, to, to jest totalna bzdura, bo nieraz tam to się zdarzy, ale główną istotą jest to, żeby wiedzieć dlaczego i, i właśnie jak się zawierzy Panu Bogu, to właśnie w tych momentach, gdzie ludzka medycyna zawodzi, tam i jakieś tam lekarze zawodzą, to, to właśnie Jezus przychodzi z uzdrowieniem, ale to do tego potrzebna jest wiara. I też tak chciałbym, chciałem no, życzyć wszystkim Państwa, znaczy chciałem życzyć wszystkim Państwu takiej wiary, tak jak Piotr, który szedł do Jezusa po wodzie w realizacji waszych jakichś tam planów życiowych. No, no każdy ma jakieś marzenie, a na realizację nigdy nie jest za późno, abyście w Panu zawsze szukali ratunku, a kiedy tam się zdarzy jakiś upadek, niepowodzenie, bo, bo to różnie w życiu bywa, wiadomo. Aby każdy człowiek w Panu szukał pomocy, szukał ratunku, gdyż Jezus to rękę, którą wyciąga z wody, wyciąga do każdego z nas. I jeżeli ktoś, jeżeli człowiek ją przyjmie, otworzy swoje serce na Boże działanie, da mu działać w swoim życiu, to, to, to Pan Jezus podniesie z każdego doła. Tak jak ktoś ma jakieś trudności, no to Pan Bóg postawi ludzi na drodze, którzy pomogą, gdyż no, no Pan Jezus nam nie daje krzyża, którego nie możemy unieść, a, a najbardziej Boża moc objawia się w naszych słabościach. A i jeszcze tak na koniec, tak na marginesie chciałem dodać, no tak miałem sobie jeszcze myśl, a przyjdę w garniturze, ale sobie myślę, a przyjdę na, ubiorę się na luzie. To jest taki no patri, to jest taki patriotyczny strój, gdyż no, no ja też wyznaję, no Bóg, honor i ojczyzna, abyśmy na przykład Polacy też potrafili się Zjednoczyć, czy na przykład jak są wybory, czy to, abyśmy głównie patrzyli swoich interesów i też, no, no wiadomo, no, każde życie, no, Pan Bóg szanuje, ale po prostu, żebyśmy co do tych emigrantów, żeby to, żeby ci rządzący, żeby oni to <laughs> robili z głową, a nie tutaj <laughs> przyjmujemy i później się dzieją cyrki, no tak jak to pokazują tam w różnych państwach. A my jesteśmy Polacy, my jesteśmy silnym narodem, zwartym i jak tam, no jak tam, no trzeba gdzieś się zjednoczyć, no to myślę, no, że będą grupy ludzi, no, że oni po prostu u nas, raczej u siebie, to oni mogą robić to, co im się podoba, ale u nas to oni takich cyrków nie będą robić, bo my się zjednoczymy i my tam damy radę. I to, no, to, to, to myślę, że tak kulturalnie, tak, tak powiedziałem bardzo, bardzo delikatnie i no i
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Przede wszystkim gratulujemy, że panu się udało um, przejść.
dziękuję za wysłuchanie.
Ja pamiętam pana wystąpienia.
Czekaj, Pawle.
Poczekaj, ja
Ja pamiętam pana z kościoła,
Panie mają pytania także.
Tak, z kościoła.
Chodź na Pawle.
słyszałam głos kościoła i zawsze byłam
No, no.
sobie.
ciekawa, bo nie, siedziałam bliżej, a ten głos za mną.
Już, już.
No i kiedyś, wiecie, babska ciekawość nie ma granic. Mówię, on tak pięknie mówi, słyszę młody głos.
Pawle, zapraszam.
Włączyłeś, tak?